Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek serii Shogi. No i jak widzicie, bez zmian dalej tłukę tsume. Jakoś mam taką silną potrzebę, żeby teraz tłuc. Yy... No i zobaczmy, skupmy się teraz na, na tym problemie, bo wydaje się on dość skomplikowany, w szczególności, że ucieczka króla jest dość jasna, a ciężko o realne rozwiązania. Z jednej strony wydaje się, że po tym ruchu jego odejście, króla odejście w ten sposób i po nim następuje ruch tutaj. Tylko teraz tak, co jeżeli zbiję to złotym? Yy, no, niespecjalnie jest materiał. Z drugiej strony ten skoczek, ten skoczek, ten skoczek rokuje na pewno na jakieś aktywności. Hmm. Rokuje na jakieś aktywności, ale no, nie ma generałów na ręce, to jest, to jest ten problem. Więc mi się wydaje, że ten problem będzie dość stosunkowo trudny, przynajmniej dla mnie. Tak, ja tak na pierwszy rzut oka nie widzę rozwiązań. Pewnym jest jeszcze, że moż, mogę wykorzystać pionka w, w tej linii w ogóle, co jest też wykonalnym rozwiązaniem. Jednakże brak generałów sugeruje, że raczej nie będzie to jakieś poświęcenie figury, chociażby taki ruch, po którym po prostu król by wziął i tak nie mam generała, co z tym zrobić, tylko raczej będzie to yy, ruch w stylu zbić, po prostu zbicia srebrnego i ten ruch jest, wydaje się, że jest jedyny logiczny, logiczny, a dopiero problematyczne będą kolejne ruchy. Więc myślę, że nie, nie, nie tutaj się rozwodził. Znaczy jeszcze oczywiście istnieje możliwość szacha w tym miejscu. No tylko, że po tym yy, zrzutka oczywiście nie ma sensu, no bo obronna, no bo po prostu dwie figury będą bić wtedy tutaj to pole cztery jeden. Ale poza tym figury nie dostanę, a król będzie dalej uciekał. Więc myślę, że decyduję się po prostu na, na, na ten ruch i podejmę decyzję co nas przy następnych. No i teraz yy, dalej. No problemem jest na pewno to, że on, mój przeciwnik chce gdzieś uciekać. Yy, no może naj, najgorszą ucieczką jest oczywiście tu, nie wiem czy najgorszą. To są trzy możliwe ucieczki tutaj.
Po każdej z nich jest niekoniecznie przyjemnie, ponieważ dalej nie ma co z tym robić. Z kolei po skoczku tutaj, który będzie szachował, no król po prostu raczej nie odejdzie, bo tutaj wtedy, wtedy możliwe jest zagranie gońca z szachem i potem odsłonięciem i ewentualnie zagranie wieżą tutaj, więc raczej król odejdzie w tą stronę. Nie ma natomiast pewności, gdzie, gdzie dalej zagrać. A prześledźmy sobie jeszcze taką sytuację. Zagram tutaj koniem. Załóżmy, że weźmie złotym i ja wtedy zagram skoczkiem. I następnie mogę tutaj dać szacha w tym miejscu, co spowoduje, że on tego skoczka mojego weźmie. Problem natomiast jest taki, że nie ma specjalnie potem jak tutaj goń też jest broniony, to na to trzeba, trzeba, też trzeba zwrócić uwagę. No i teraz pytanie, czy skoczek, czy koń będzie właściwym wyborem w tej pozycji? Jeszcze jest, trzeba jeszcze byłoby rozważyć tego. Hmm. Ten ruch oczywiście. Po którym, a, po którym wtedy faktycznie okej, po skoczku, jak odejdzie tutaj, no to wtedy odejście tutaj powoduje, że on się zostanie przepchany. Prawdopodobnie, ale dalej, kurczę, no jeden srebrny, no jeden srebrny może, może i wystarczy w tej pozycji. Skoczek czy koń? A, dobra, ale prześledźmy jeszcze, jeszcze sytuację inną, w którym to po ruchu koniem król tutaj weźmie. Mm, bo wtedy jakby wieża stała gdzie indziej, no to jeszcze byłoby to wykonane. Na przykład gdyby tutaj wieża stała, to byśmy mieli złotego, to wtedy sytuacja byłaby prostsza, ale w tej pozycji no nie zapowiada się to dobrze. Myślę, że właściwą odpowiedzią jest tutaj skoczek. No tak, ale czemu nie mogę zbić skoczkiem tego pionka? A, bo jest szach, jest związanie, ojejku. No to tak, to, to już dużo powoduje. Nie widziałem, w ogóle tego nie widziałem. W partii bym już przegrał. Dwa razy, bo dwa razy próbowałem to zrobić, albo trzy razy nawet już.
Hmm. To w takim razie, które, które odsłonięcie? No bo po tym odsłonięciu ustaliłem, że raczej jest problem, bo nie ma jak dać szacha yy, takiego miarodajnego. Natomiast po tym, po tym on nie może tego wziąć, ponieważ po srebrnym jest mat. Więc myślę, że to będzie to rozwiązanie. Okej. Mamy to. Jeszcze dotarliśmy dalej. Yy. Co prawda nie było to liczenie, że od razu wiem wszystko, co się dalej zadzieje, ale no już to wygląda dość lepiej. Lepiej. Ja myślę, że tutaj chyba... Chyba tutaj po prostu przesuwamy. I srebrniutki. Udało się. Pierwsze tsume rozwiązane. Dość, co prawda pokracznie, ale rozwiązane. Hmm. Dość... Okej. Okay. Cyk. Tak, to są, to są figury na planszy i wieża i srebrny. No nie chcemy, żeby król tędy odszedł specjalnie, bo brakuje mi... Brakuje mi materiału. Brakuje mi materiału, ale może kluczowe jest po prostu nie ustawianie wieży w tym miejscu, bo nie ma szansy na promocję, tylko w tym miejscu i to dużo zmienia. Nie, to jest bardzo interesujące. Czyli co, jednak, jednak skoczek? Czy po prostu koń z promocją? Nie, koń z promocją nie może być, bo tutaj jest ucieczka. Yy, no, skoczek. Hmm. No i ale to dalej jest problem, bo sreb... no niby mógłbym wieżę, ale to po prostu złoty zbije to, co jest totalnym bezsensem. Chyba że to jest tsume w stylu... Hmm. Nie no, no, no jak? No jak, jak, jak? A no po prostu. Co ja, czy, na czym ja myślę? Proste tsume, nie wiem czemu w ogóle, bo tutaj coś goniec odchroni. Nie, absolutnie nie rozumiem, czemu nie widziałem rozwiązania tego problemu. No tutaj już, tutaj tak, tutaj nie będę myślał specjalnie, to jest skoczek po prostu. I Musimy teraz znaleźć ostatni ruch. Po tym po prostu... Nie no, złoty. Po prostu, po prostu skoczek promowuje się, promuje się. Promuje się i nie ma. Mam problem? A, no to nie, to nie, to nie rozwiązuje mi problemu wcale. Hmm. A, wystarczy zrzucić tutaj, żeby zasłonić linię wieży. To jest, to jest ta odpowiedź. I wtedy świat jest piękniejszy. Dobra. Jakoś tak łagodniej. To w sumie może przez to, że mi strasznie ranking spadł i jestem, nie jestem już na tysiąc dziewięćset. Hmm. Dalej goniec mnie tutaj. Goniec jest taki... Znaczy problem jest ten srebrny, to przez to, że nie mogę tutaj rzucić złotego. A gdyby goniec, po, po prostu goniec tutaj, czekajcie, no bo to tak wygląda rozsądnie. Goniec tutaj, on bierze złote, no ale ten król dalej tak jest. Nie mrawie się. Jeszcze jest jedna opcja, że złoty tutaj goniec, ale to król będzie po prostu sobie... A nie, starczy. Ale co po srebrnym jeszcze? No bo jeszcze może wziąć srebrny, to jest wtedy ze srebrnym już tak nie będzie kolorowo. No nie, mi się problem wydawał się prostszy niż jednak taki jest. No, no goniec mnie tutaj kusi, no, to jest, to jest ten ruch i tu mnie goniec kusi. Złoty intuicyjnie powinien, powinien zostać na koniec. Tak, ten srebrny zdecydowanie tutaj przeszkadza mi bardzo mocno. Hmm. <laughs> Poza tym przeciw ma też figury na ręce, to, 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 to nie pomaga w sprawie. Chyba, czyżby jednak złoty? Tutaj gdzieś? Nie no, bardzo, bardzo mnie ten złoty kusi. No tak, nawet nie wiecie, jak bardzo mnie ten złoty kusi. Teoretycznie jeszcze pionki są może wykonalne. Hmm. Chyba że kluczowe jest to, żeby po prostu wygonić stąd.
No, a to też jest jeszcze jest jeden problem, bo goniec, po rzuceniu gońca król wcale nie musi się bać, bo może też tutaj podejść po prostu. Tylko że wtedy byłaby promocja, zbicie z promocją i powrót ze skoczkiem, tak, to nie, to nie, nie zadziałałoby na, na korzyść. Czyli po złotym tutaj był, po gońcu tutaj, jeżeli on by odszedł, to byłby mat. Jeszcze, czyli byłoby tak, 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 odchodzi, promocja, skoczek, złoty. Tutaj byłby mat, więc... Więc nie wiem. Kurczę. Może pójdźmy za intuicją. Może ten goniec jednak, jednak, jednak tutaj. No i wydał się on rozsądny. No i teraz kurczę ruch kolejny. Kolejny ruch. Wydaje się, że wzięcie złotego po prostu jest tą odpowiedzią. No nie, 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 absolutnie tego nie widzę. No jak? No i co teraz? No nie wiem. A, bo przedłużenie gońca. Dobra. No tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt na razie gram. Nie jest strasznie wolno, więc to też może pocieszenie, że troszkę więcej tych rozwiązań zrobię. Mm. <laughs> To nie, to jest bez promocji, to się człowiek myślał, że to promocja, tak, tak bezmyślnie, to przecież bez promocji, to totalnie. Eee, no, pionek, pionek jest taki, on czasem jest tak, że widzicie sumę, yy, nie, może nie widzicie sumę, ale widzicie ruch, który prosi się, prosi się o to, żeby być zagranym, no i to jest ten yy, właśnie pionek. No i tutaj chodzi o to, żeby poświęcić generała, żeby zyskać kolejne figury.
No i co? Ja wrócę, no i co dalej, jak ja wrócę? No ja mogę tutaj podejść oczywiście, ale mój przeciwnik po prostu tutaj wróci do tej pozycji. Chodzi o przesunięcie pionkiem? Nie, to, to jeżeli już to złoty tutaj, o. Tak. No tutaj, to, to, tutaj z kolei mamy pozycję, że znów, znów ten pionek mnie tutaj nieszczęsny kusi. Jest tak dość, jest dość, dość logiczny jest on. Yy, tak. A jednak nie. Jednak pionek nie jest logiczny w tej pozycji. Co, goniec jest w tej logicznej pozycji? Niesamowite. I teraz pionek. I złoty. No. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jak widzicie. Skoczy, czy skoczyk coś zmieni w tej pozycji? Mm, no nie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No tutaj tak chyba trzeba wykorzystać związanie tutaj, związanie. Znaczy, że, że będzie związanie. No nie, no wyglądało dobrze. Tak i tak wyglądało. Czego nie widziałem? Coś broniło? No to jeżeli nie, to tylko ten ruch mi, mi przychodzi do głowy. Beznadzieja. Widziałem go, ale go zignorowałem totalnie. Hmm. Tak, tutaj poświęcenie wieży. I teraz chyba to jest skoczek, bo chodzi o to, żeby dodać tutaj tego skoczka. Bo srebrny. Dobra, całkiem ładnie mi idzie i w dobrym tempie, więc jeszcze kilka, kilka ich zrobię. trzy, sześć, osiem, dwa zrobię jeszcze. Hmm. Dwa jeszcze zrobię i to zobaczmy. No, bardzo mocno mnie to kusi. Tak. Z drugiej strony to może być coś bardzo takiego prostego w stylu. Ale brakuje mi, jakbym miał generała, więc to byłoby, to byłaby sprawa prosta. Aha, bo tutaj jak rzucę tutaj srebrnego, to jest szansa na promocję, ale to skoczek tej broni. Hmm.
A jak skoczek broni, to przecież koń tutaj wejdzie. Okej. Chyba to mamy. Tak tutaj. Pytanie teraz, chyba to jest złoty, no bo tutaj nie chcemy tego wejścia, bo ono będzie niebezpieczne. I teraz cyk. I teraz tak. No i jeszcze jeden. No i chyba tutaj po prostu branie złotego. Tak, czy to będzie tak? No to wydaje się za proste, ale... Hmm. No, dlaczego nie? Pionki, pionki. Tylko tutaj. Ta, ta wieża, no nie pomaga na pewno, ale... No trzeba to zbić. To takie, tak troszkę tutaj kusi, to kusi jeszcze. No nie, no znowu, znowu. Znowu ruchy, które kuszą. Ruchy, które kuszą. No ale czy są poważne? No nie wiem. No bo po tym po prostu on odejdzie tutaj i przez to, że nie mam figury skośnej, nie mam jak zaatakować. Tak po prostu? No nie po prostu. I tutaj chodziło o to poświęcenie. Widziałem ten ruch, tylko nie w tej kolejności. Dobra, ale było całkiem przyzwoicie. Tempo było dobre, statystyka błędów no pięćdziesiąt pięćdziesiąt wyszło, więc i tak lepiej niż w ostatnich filmach, więc jestem zadowolony. Dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam.